Wyobraź sobie karpatkę w wersji mini z pistacjowym kremem, który uzależnia od pierwszej łyżeczki. Mleko i cukier waniliowy zagotuj razem. Całe jajka, cukier i skrobię ziemniaczaną wymieszaj razem dokładnie na puszystą masę. Zalej gorącym mlekiem i ponownie wymieszaj. Całość przelej do garnka, w którym było mleko i zagotuj, mieszając. Następnie do gorącego budyniu dodaj miękkie masło i całość zblenduj, a jeśli nie masz blendera, po prostu wymieszaj. Przykryj folią i odstaw do wystudzenia. Pucharki o pojemności 200 ml napełnij groszkiem ptysiowym. Schłodzoną śmietankę 30% ubij na sztywno, po 3-4 łyżki dodawaj wystudzony budyń, krótko mieszając po każdej dodanej porcji. Na koniec jeszcze krem pistacjowy do smaku, ile chcesz i ile lubisz. Całość krótko wymieszaj i napełnij pucharki. Na wierzchu ułóż drugą warstwę groszku ptysiowego, całość polej kremem pistacjowym albo posyp cukrem pudrem. Smacznego!